Moi drodzy, Aga z kanału Oto Szydełko z Agą i dzisiaj krótka polecajka splotów prostych, szydełkowych. Mamy splot grany, który budujemy w górę. Mamy splot ze słupków reliefowych, mamy splot pod tylnią pętelkę i mamy splot półsłupkowy. Linki do tych splotów pozostawiam w dole ekranu i w komentarzu. Zajrzyjcie, zobaczycie, inspirujcie siebie i innych. Sploty możemy wykorzystać w wielu projektach. Na przykład ten półsłupkowy jako podkładka pod kubek, ten na przykład reliefowy jako ściągacz w sweterkach, w topach. Grany ścieg na przykład możemy zbudować też jakieś sweterki. Także zachęcam Was, zajrzyjcie sobie i polecajcie i inspirujcie siebie i innych. We wszystkich tych splotach pracę zaczynamy od pętelki początkowej. Jak wykonać pętelkę początkową, pokazuję w dalszej części filmu. W dalszej części filmu prezentuję również, jak wykonać łańcuszek.